Ojciec Syrach Janicki, medytacje franciszkańskie. Zapraszam serdecznie do medytacji franciszkańskich. Jest to okazja do tego, aby przez rozważanie myśli, słów świętego Franciszka jego życia, na nowo zachwycić się ideałem, charyzmatem, jaki ten święty nam zostawił. Medytacje te napisałem w ciągu kilku lat. Ojciec Syrach Janicki. Tom trzeci. Czyta Michał Kurka. 24 lipca. Modlitwa i ewangelizacja. Lekcja. Gorliwość o zbawienie bliźnich, wypływająca z żaru miłości, jak ostry i ognisty miecz przenikała jego wnętrze do tego stopnia, że wydawało się, iż ten mąż zrobił wrażenie, jakby był samą gorliwością. Płonącym żarem współzawodnictwa, cierpieniem współczującego smutku. Gdy widział, że dusze odkupione ceną krwi Jezusa Chrystusa, splamił jakikolwiek grzech, to jakby był przebity dziwnym grotem bólu. Pod wpływem żarliwego współczucia bardzo płakał i, jak matka, codziennie rodził je w Chrystusie. To było źródłem Jego łez podczas modlitwy. Stąd płynął zapał w głoszeniu kazań i nawet osobliwe okazje w dawaniu przykładu, a to dlatego, że nie uważałby siebie za przyjaciela Chrystusa, gdyby nie troszczył się o dusze, które on odkupił. Z tego powodu swoje niewinne ciało, posłuszne i podporządkowane duchowi, które nie wymagało żadnych pokut za swoje winy, ciągle jednak obarczał nowymi ciężarami i karami aby dawać dobry przykład, starając się ze względu na innych chodzić trudnymi drogami, aby też oni mogli doskonale wstępować w ślad tego, który dla ich zbawienia siebie samego na śmierć ofiarował. Święty Bonaventura życiorys mniejszy świętego Franciszka. Meditacjo Ewangelizacja musi się nam zawsze jawić jako kolejny niezbywalny element naszego charyzmatu. Uczestnictwo w misji Jezusa, który przyniósł na ten świat dobrą nowinę, jest racją naszego istnienia w kościele i świecie. Gdyby nasze franciszkańskie życie zagubiło ten wymiar, aby iść do ludzi i głosić im Ewangelię, to straciłoby sens swego istnienia. Żarliwość o zbawienie dusz. Nie można nigdy rozpatrywać w oddzieleniu od modlitwy i to z kilku powodów. Pierwszy powód, dla którego nie można oddzielać modlitwy od ewangelizacji, to ten, że ona jest zawsze przedłużeniem misji Jezusa. Głoszenie Ewangelii odbywa się w imieniu Jezusa. Mając świadomość, że jesteśmy przez niego posłani, trudno mówić o byciu posłanym, jeśli nie jest się z nim w łączności. Ta łączność to nic innego jak modlitwa. Bez modlitewnego zjednoczenia z Jezusem, ewangelizacja może bardzo szybko zamienić się w głoszenie siebie, akcję edukacyjną lub socjalną. Modlitwa jest nieodłącznym łącznikiem Jezusa z ewangelizatorem. Trzeba sobie też bardzo szczerze powiedzieć, że kto głosi Ewangelię bez swojej osobistej modlitwy. Ma w sobie coś z ewangelicznego Faryzeusza. Mówi bowiem o czymś, czego sam albo nie czuje, albo już dawno zagubił. Żarliwość o zbawienie dusz wymaga ogromnego wysiłku duchowego, prawdziwego ducha wiary, który nie cofnie się przed żadnym cierpieniem, gdy chodzi o wieczne dobro człowieka. Nie jest możliwe utrzymanie takiego ducha ofiary bez modlitwy. Jeśli oprzemy swego ducha ofiary na modlitwie, to mamy szansę, że wtedy nie wypalimy się szybko, gdy przyjdzie cierpienie. Trzeba nam pamiętać, że nasze siły czerpiemy nie z naszej dobrej woli czy ideałów, ale z Chrystusa. Modlitwa jest naczyniem, którym czerpiemy łaskę wytrwania, gorliwość i ofiarność. Bez modlitwy możemy bardzo szybko zakończyć na pięknych słowach i zapewnieniach. Modlitwa uczy nas pokory i zależności od Boga. Ewangelizacja jest na tyle skuteczna, na ile jest zakotwiczona w Bogu. Ostatecznie jesteśmy tylko narzędziami w Jego ręku, kanałami przez który przepływa Jego łaska. Sami z siebie niewiele uczynimy. I właśnie przed taką zgubną autonomią, zadufaniem w sobie i pychą broni nas modlitwa. Autentyczna modlitwa jest zawsze wyznaniem naszej zależności od Boga. Ewangelizacja budowana na osobistej pokorze posiada bardzo mocny i trwały fundament. Nie jest to bowiem ludzka postawa, ale Boża oparta na łasce. Nic tak nie niszczy ewangelizacji, jak pycha tych, którzy głoszą dobrą nowinę. Jest to wtedy jedynie ludzkie dzieło, a słuchacze są manipulowani i sprowadzeni do roli tych, którzy mają tylko potwierdzić mądrość i elokwencję głosicieli. Święty Bonaventura, pisząc o świętym Franciszku, odsłonił nam trochę tajemnicę gorliwości apostolskiej biedaczyny. Pisał, że pod wpływem żarliwego współczucia bardzo płakał i jak matka, codziennie rodził je w Chrystusie. To było źródłem jego łez podczas modlitwy, stąd płynął zapał w głoszeniu kazań i nawet osobliwe okazje w dawaniu przykładu. A to dlatego, że nie uważałby siebie za przyjaciela Chrystusa, gdyby nie troszczył się o duszę, które on odkupił. Gorliwość o duszę ubiedaczyny wypływała z miłości do Chrystusa. Kochając Zbawiciela, nie mógł obojętnie przechodzić nad tymi, za których Jezus oddał swoje życie. Mając tak mocną motywację, święty Franciszek nie cofał się przed żadną ofiarą, mając na celu dobro i zbawienie dusz racjo. Miłosierny Boże, prosimy Cię o dar modlitwy apostolskiej. Niech nasze dzieła ewangelizacyjne, jako swe źródło, mają nieustanny dialog z Tobą. Niech modlitwa broni nas przed obłudą, pychą i pustosłowiem. Niech modlitewna łączność z Tobą broni nas przed obojętnością o zbawienie osób nam powierzonych i tych, do których nas posyłasz.